Pan minister Robert Telus na Międzynarodowej Giełdzie Surowcowej w Warszawie. Po raz pierwszy ta giełda międzynarodowa jest u nas w Polsce. To tylko pokazuje, jak bardzo nasze rolnictwo jest powiązane, ale także uzależnione od tych międzynarodowych kontaktów, panie ministrze.
Oczywiście, że tak. No, jeżeli mówimy o polskim eksporcie, ten eksport rośnie z każdego roku, z roku na rok. W zeszłym roku 47 miliardów, ponad 47 miliardów euro. To naprawdę już był taki szczyt, ale w tym roku myślę, że jeszcze uda nam się piątkę zdobyć wcześniej. To jest właśnie z korzyścią dla polskiego rolnika, z korzyścią dla polskiego biznesu, ale jest to takim dobrym kęskiem dla innych firm, żeby tutaj w Polsce zarobić.
Pan minister nawet powiedział, że potrzebujemy partnerów do tego, żeby zbudować ten korytarz tranzytowy dla ziarna z Ukrainy. Musimy się otworzyć na ten zachód, który często tak krytykujecie.
Nie, panie redaktorze, to nie chodzi o krytykę. My krytykujemy to, co robi Unia Europejska. My się nie zgadzamy z tym, co robi Unia Europejska. Zamknięciem dzisiaj korytarzy, bo dzisiaj korytarze zamknęła Unia Europejska, jest wielkim błędem, historycznym błędem, dlatego że to, co ja powiedziałem już, to jeszcze niejednokrotnie mówię, to, co my budujemy, budujemy dla Unii Europejskiej, dla Ukrainy, dla Polski, dla krajów przyfrontowych, ale i dla całego świata.
Mhm.
I mogę to wszystko wytłumaczyć, dlaczego dla.
Ale musimy się też dogadać. Musimy się dogadać z nimi, a nie odrzucać tych propozycji.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, ale nie było dogadania, bo oni po prostu nie przedłużyli.
Mhm.
My chcemy się dogadać, po to jeżdżę na każde spotkanie, po to dyskutuję, po to przekonuję, że to jest zbudowanie na przyszłość, że Unia Europejska dzisiaj stoi przed bardzo ważnym egzaminem.
Mhm.
Albo zbudujemy, albo będzie chaos cały czas. I to będzie chaos, jeżeli nie zbudujemy.
Wspomniał pan o otwarciu dwóch terminali portowych. Które to są i kiedy rzeczywiście to ruszy, czy już ruszyło?
Gdańsk, w Gdańsku Przybrzeże, Nadbrzeże, przepraszam, w Gdańsku Nadbrzeże spółka RSSI już wynajęła, także to już myślę, że to jest tylko kwestia no, paru tygodni, kiedy statki zaczniemy ładować.
Mhm.
Tam to nie będzie wielki, bo to będą około 60 tysięcy tygodniowo, 60 tysięcy albo tygodniowo, albo miesięcznie, ale to jest taki mniejszy, a drugi będzie Agropol w Świnoujściu. Dziś podpisana umowa, to dla nas bardzo ważna rzecz w Świnoujściu, dlatego że tam są też magazyny, które są dużymi magazynami i stoją puste i będą do wykorzystania właśnie też do handlu zbożem. I tutaj to są nasze spółki.
Ale to pewnie ruszy dopiero za kilka miesięcy, zanim ta infrastruktura powstanie.
Ja myślę, nie, tam jest już wszystko zainwestowane, tam nie trzeba wielkiej inwestycji. To są naprawdę niewielkie pieniądze, które włożymy i to zacznie działać już. Także to są szybkie rzeczy, to nie są rzeczy na przyszłość, znaczy, że to będzie kiedyś tam, to są rzeczy, te dwa porty. Myślimy jeszcze o kolejnym, ale to może być trochę dłużej.
My potrzebujemy oczywiście eksportować, nasi rolnicy potrzebują stabilności. Pan minister uruchomił ten duży program wsparcia finansowego do sprzedaży ziarna. Tymczasem Agencja Restrukturyzacji poinformowała rolników, że z tej drugiej transzy muszą na nowo złożyć wnioski, bo zabrakło pieniędzy. Jak pan to wytłumaczy?
Nie, panie redaktorze, po pierwsze, zabrakło tylko w tym nadaniu środków tych unijnych, ale my mamy polskie i to nie jest wnioski, tylko wystarczy oświadczenie, bo to zrobiliśmy najprościej jak się da. Tam jest 600, ale nie wniosek, tylko oświadczenie.
Ale trzeba papierowy nowy wniosek złożyć.
600 milionów złotych i te pieniądze już zaczęliśmy płacić. Już mamy na to zgodę. Także to już jest sprawa też załatwiona. I ja wiem o tym, że niektóre media próbowały tutaj znaleźć, nie, braknie środki, ale panie redaktorze, a pan ma <laughs> bezpośredni kontakt w tej chwili z ministrem, który za to odpowiada i który dokładnie wie, że te pieniądze są i proszę nie robić jeszcze większego fermentu.
Ale my mamy bezpośredni kontakt z rolnikami i mamy taką informację, że tych pieniędzy nie ma. No właśnie, i odpowiadam. <laughs>
Te pieniądze są, nawet mamy więcej pieniędzy niż potrzebujemy i ja się z tego bardzo cieszę.
No to bardzo dobrze, że te pieniądze są. Jesteśmy na giełdzie. Niech pan powie, jak się uda z kukurydzą, bo jesteśmy w środku sezonu. Pan zapowiedział, że Krajowa Grupa Spożywcza będzie skupować kukurydzę, ale oczywiście sytuacja rynkowa jest taka, że nawet w niektórych miejscach poniżej 400 zł, czy ten element stabilizujący jest na rynku, czy nie.
Panie redaktorze, proszę znowu, znowu trochę ferment siejemy. W tym momencie, jeżeli chodzi o Krajową Grupę Spożywczą, najtańszą, jaką ma, to jest 430 zł, plus jeszcze dodatek za wilgotność.
No.
To znaczy, jeżeli wilgotność jest poniżej 30%, to jeszcze 10 zł za każdy procent wilgotności.
Czyli
A przed chwilą rozmawiałem z naszą państwową, znaczy z naszą polską firmą, która mówi, że płaci 490 zł. To w zależności jeszcze od kraju, znaczy od terytorium kraju, bo na wschodzie jest troszkę ta kukurydza tańsza, na zachodzie jest droższa, bo tak zawsze było.
na południu też jest dużo i też jest tańsze oczywiście.
Tak, ale oczywiście
Ale myśli pan, że ten element stabilizujący się uda, czy to jest za mała skala?
tak, ja myślę, że się uda, to znaczy tak, wczoraj miałem bardzo ważne spotkanie pod Tarnowem z rolnikami i rolnik mi jeden powiedział tak: panie ministrze, jeżeli będzie cena około 500 zł, powyżej 500 zł, to już będzie załatwiona, znaczy zaspokojona sprawa. Oczywiście, że to chcielibyśmy wrócić do 900 zł, każdy.
Nie, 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 nikt nie mówi o 900 rolnicy.
<laughs> Tak, ale
Myślę, że te 600 powinno być w tym momencie za mokrą kukurydzę.
chcielibyśmy, jeżeli teraz, ale panie redaktorze, gdyby nie nasze działania, gdyby nie działanie rządu, to pan chyba ma tą świadomość, że proponowali 350. Firmy chciały wykorzystać rolnika.
No wciąż są takie miejsca, gdzie taka cena jest proponowana, to wiemy.
To nasze działania zaskutkowały, że ta cena jest wyższa. I mam nadzieję, że to zaskutkuje. Oczywiście, że mamy początek żniw. Oczywiście, że jeszcze może być różnie. Ja mam tego świadomość, ale monitorujemy każdego dnia.
Tak.
Ja się przyglądam każdego dnia tę sytuację. I się cieszę, że na przykład Elewarr każdego dnia na wschodzie Polski podnosi cenę za kukurydzę. Ona jeszcze nie jest, tak jak powiedziałem, na tyle, żebym powiedział, jest, mamy sukces, ale idzie w kierunku dobrym i mam nadzieję, że tak będzie. A tym bardziej, że niektóre media, niektórzy fachowcy mówią, że tej kukurydzy będziemy mieć w Polsce mniej. Także no to właśnie, to też może spowodować.
No będzie mniej kukurydzy, to prawda, będzie mniej kukurydzy.
I kolejna, ale kolejna rzecz, którą musimy powiedzieć.
Mamy giełdę, dowiemy się bardzo dużo na temat tego, co się dzieje.
Najważniejsze to jest to, że na polski rynek ani kukurydza, ani śruta kukurydziana nie wpływa w tej chwili z Ukrainy. To też stabilizuje rynek.
Panie ministrze, bezpośrednio nie wpływa, ale wiemy, że z otwartego rynku europejskiego ta presja jednak jest, bo do Rumunii wpływa, to ma to jakieś znaczenie na rynku.
Panie redaktorze, uwielbiam pana, ale proszę, mówmy prawdę. Jeżeli kukurydza już jest na rynku rumuńskim, to nie przyjedzie, czy nawet niemieckim, bo niektórzy niemiecki.
Na razie nie przyjedzie, ale jest na rynku europejskim, to prawda.
A no właśnie, dlaczego nie przyjedzie? Bo to po prostu biznes. Tam jest droższa niż u nas. Także to biznes nie pozwoli, żeby przyjechał. Także tutaj już proszę, nie straszmy ludzi. Na razie ta sytuacja jest opanowana i na pewno ukraińskie zboże w tej chwili nie zostaje na rynku. Jeżeli ktoś ma taką ochotę, no, przywieźć z Niemiec na przykład pszenicę czy kukurydzę i tu sprzedać taniej, no to też jest dziwna rzecz.
Z tamtej strony raczej nie przyjedzie taniej.
No właśnie, o to.
Oczywiście. Dziękuję za rozmowę, panie ministrze.
Dziękuję bardzo. Dzięki, dzięki.
Kłaniam się. Dziękuję.